Nie będę wciąż pisał o miłości. Chłodem niechże teraz powieje. Ukryję ją między szpaltami zdarzeń, w cieniu słów, dłonią przytrzymam, nic się nie wydarzy. Nie będę wciąż pisał o miłości. Z czasem gęsie pióro ciężarem się staje. Może gdy lekkości ponownie nabierze, pozbędę się z ust goryczy i stali. Nie będę pisał wciąż o miłości, choć balans mego słowa bywa przywołaniem. Ileż to napięć w stanie jestem wytrzymać. Operatorem uczuć będąc, nie dam się już unieść fali.